Kościół sięgnął po taką terminologię trudno przyswajalną dla człowieka i wpadł w lekką pułapkę, ponieważ duszpasterze, którzy chcą podnieść dialog, chcą rozmawiać, chcą w sposób otwarty patrzeć na kwestię związaną z dyscypliną naukową, ponieważ gender jako dyscyplina naukowa z całą metodologią do niej przyłożoną funkcjonuje bardzo intensywnie już od lat 80. i wkładu w naukę nie można zakwestionować, ale my mamy ewidentnie do czynienia z sytuacją, kiedy jednostkowe, incydentalne przypadki z Norwegii, z Niemiec zostały troszeczkę siłą przełożone na nasze polskie podwórko i próbuje nam się wmówić, że to jest typowy model funkcjonowania tak zwanego genderyzmu. A od zarania, od idei tej dyscypliny wiemy o tym, że ona się zajmuje całą kulturowością wpisaną w płeć oraz socjologią płci. Gender ani nie zakłada masturbacji, o której pan wspominał, ani nie niesie za sobą jakichś niebezpieczeństw o naturze pedofilskiej, bo byłoby to ogromne nadużycie, jakby wpadając w tego typu argumentację. Trzeba zwrócić uwagę, że gender jest instrumentem stosowanym bardzo intensywnie we wspieraniu polityki równości. Tej równości, którą my mamy zagwarantowaną przez konstytucję. Mówmy o konkretach, o faktach, że gender rozwija, wspiera odpowiednie wychowywanie, obalanie tych stereotypów, które są wpisane w poszczególną płeć. I rzeczywiście pani minister Kozłowska-Rajewicz chce wspierać inicjatywę taką, jaką jest wprowadzenie wychowania seksualnego do szkół. To uważam, że świetnie, ponieważ póki co jesteśmy siłą rzeczy osaczani i w każdej prasie, na każdym portalu internetowym dzieci już mogą spotkać się z treściami o zabarwieniu bardzo mocno erotycznym i jeżeli one się edukują w szkole, jeżeli będą wiedziały, jaka wiedza za tym stoi, ale muszą dzieci wiedzieć, jakie są konsekwencje seksu bez wiedzy.
I powinna ta edukacja być przymusowa. Czego się dzieci dowiedzą? Właśnie.
Ta dyscyplina naukowa funkcjonuje już od długiego czasu i faktycznie ma spory wkład w badanie nad kulturowością, nad socjologią płci dzięki gender między innymi.